Rok sześćset dziewięćdziesiąty pierwszy przed naszą erą. Nizina Halule staje się areną jednego z największych starć epoki żelaza. Asyryjski król Sennacheryb rusza przeciwko wielkiej koalicji, Babilonowi, Elamowi i plemionom Chaldei. Na czele koalicji stoi Marduk-Apla-Iddina, dawny wróg Asyrii, a wspiera go elamicki król Humban Menanu. Dwóch przeciwników, dwie armie, tysiące wojowników, każdy gotów walczyć o kontrolę nad Babilonią. Na równinę Halule nadciąga kurz i wrzawa. Asyryjskie szeregi są zwarte, ciężkie, zdyscyplinowane. Koalicja, liczna, zdeterminowana, gotowa rzucić się w desperacki atak. Zaczyna się brutalna bitwa. Elamici nacierają z furią, Babilończycy próbują oskrzydlić Asyrię, a chaldejscy łucznicy sieją chaos. Sennacheryb kontratakuje. Jego gwardia przebija centrum wroga, spychając sojuszników w pył. Koalicja w końcu się wycofuje, ale Asyria również nie może pochwalić się całkowitym zwycięstwem. Halule staje się bitwą, o której każdy będzie kłamał w swoich kronikach. Ale tak naprawdę zwycięzcą nie jest nikt. Bitwa tylko przedłuża wielką wojnę o Babilonię.